Nareszcie tak długo czekałem, żeby zrobić ten film. Tak jest! Dedykuję go chrześcijanom, nie katolikom, bo oni najczęściej pytają mnie, jak to jest możliwe? Taką masz relację z Jezusem, tak dobrze znasz Pismo i nadal jesteś katolikiem? Akurat sporo o tym myślałem w ostatnich latach i dzisiaj podam wam taką listę powodów, dla których nadal jestem katolikiem. Więc zobaczcie, będziecie wiedzieli, w co uderzać, co wytrącać spod moich nóg. I zaznaczam, pamiętajcie o tym, że to jest ogromny skrót, żeby ten film był krótki. Na temat każdego z tych punktów mógłbym długo dyskutować, godzinami. Więc was też proszę o taką pokorę. Natomiast jak najbardziej śmiało podzielcie się, które punkty was najbardziej dziwią czy interesują, to wtedy będę je rozwijał w następnych filmach. Punkt pierwszy. Oczywiście w Kościele katolickim się urodziłem, ale miałem też to szczęście, że moi rodzice od mojego urodzenia zabierali mnie na spotkania wspólnot charyzmatycznych. Charyzmatycy to tacy zielonoświątkowcy w Kościele katolickim. Dlatego od kiedy pamiętam, widziałem w Kościele katolickim, wiecie, ludzi nowonarodzonych, którzy mają wspaniałą relację z Panem Jezusem, czytają Pismo Święte, na modlitwie podnoszą ręce, wkładają ręce na chorych, prorokują i tak dalej, i tak dalej. I mam takie wrażenie, że wielu wychodzi z Kościoła katolickiego, ponieważ w Kościele katolickim nigdy tego nie widziało, a nagle widzi to na przykład właśnie wśród protestantów. I jest to dla nich tak wielki szok, że wychodzą bez zastanowienia, już na zawsze uważając Kościół katolicki za organizację zupełnie martwą duchowo. I ja, kiedy słyszałem jakieś takie zarzuty, że katolicy nie ewangelizują, czy nie znają Ewangelii, albo nie znają darów duchowych, no to zawsze uśmiechałem się z politowaniem, <laughs> bo owszem, wielu katolików tego nie zna, no ale ja właśnie byłem w tym zanurzony od urodzenia. Punkt drugi. No i potem przyszedł ten nieuchronny moment, kiedy zderzyłem się z poważnymi zarzutami wobec wiary katolickiej. O, pomyślałem, ciekawy temat, zbadam go dobrze i niech moje badania zaprowadzą mnie do prawdy. No i lata mijają, słuchajcie, a ja nadal badam <laughs> te wszystkie tematy, bo okazało się po drodze, że to wcale nie jest takie proste, jak wszyscy mówią. Nie? Bo każdy jest przekonany o tym, że właśnie pozjadał wszystkie rozumy i on ci powie, jak jest. Natomiast Bóg dał mi wielką łaskę, że świetnie rozumiem język angielski i dzięki temu nasłuchałem się niezliczonej ilości dyskusji między katolikami a protestantami. I myślałem sobie, dzięki temu dowiem się, która denominacja chrześcijańska jest właściwa. Jednak mój wniosek po skonsumowaniu tych wszystkich dyskusji jest inny, że każda tradycja chrześcijańska ma problemy z wytłumaczeniem niektórych doktryn. I nie mówi mi się tego łatwo. Najłatwiej jest dołączyć do, wiecie, jednego z gangów I wtedy ten jeden pomoże ci przeżyć. Czuję się, jakbym po jednej stronie miał kibiców Lechii Gdańsk, a po drugiej kibiców Arka Gdynia, którzy pytają mnie, obie grupy, za kim jestem. A ja im na to odpowiadam, tam, piłka nożna jest dla głupków. <laughs> I jeszcze raz, każda tradycja chrześcijańska ma problem z wytłumaczeniem niektórych doktryn. Protestanci uwielbiają przepytywać katolików z tego, dlaczego modlą się do świętych. Ale jest im trochę trudniej, gdy jakiemuś katolikowi, wiecie, przyjdzie do głowy, ej, ja też ich z czegoś przepytam, co to ma być? Dlaczego ciężar dowodu spoczywa zawsze na mnie? I na przykład zacznie pytać protestanta o to, skąd ma Biblię. <laughs> Skąd wie, że akurat te księgi stanowią kanon Nowego Testamentu? Katolikom jest się też ciężko tłumaczyć z tego, dlaczego kapłaństwo sakramentalne ma tak słabą podstawę biblijną, skoro jest tak ważne dla Nowego Przymierza. A protestantom z kolei trudno jest wyjaśnić, dlaczego, skoro jesteśmy zbawieni z samej wiary, jest w Nowym Testamencie tyle przypowieści o sądzie. Dlaczego Jezus wielokrotnie ostrzega przed piekłem swoich własnych uczniów? I dlaczego jest wprost napisane, że jesteśmy usprawiedliwieni z uczynków, a nie z samej tylko wiary? Oczywiście list Jakuba 2:24. I dalej, katolicy w jakiejś mierze budują doktrynę o niepokalanym poczęciu tylko na jednym słowie greckim kecharitomene, pełna łaski. I protestanci śmieją się, że co to jest za doktryna, która się buduje tylko na jednym słowie. Oczywiście tutaj trochę wyolbrzymiam. Ale potem sami protestanci, gdy mają podać podstawę biblijną dla zasady sola scriptura, to niektórzy z nich w kółko powtarzają, że pismo jest theanustos, jakoś tak, czyli natchnione i że tego słowa greckiego nie stosuje się do żadnej innej rzeczy w Biblii. W ten sposób też trochę budują tę swoją doktrynę tak trochę na jednym słowie. Dalej, katolikom trudno jest wyjaśnić, co według nich dzieje się z nieochrzczonymi dziećmi i dlaczego dokładnie, jakie jest uzasadnienie tego. Ale protestantom za to trudno jest wskazać w pierwszych 15 wiekach Kościoła choć jednego chrześcijanina, który uważałby chrzty dzieci za nieważne. Taki pogląd wprowadzili dopiero, wiecie, anabaptyści, 1500 lat po Jezusie. Dalej, katolicy muszą się tłumaczyć, dlaczego doktryna o spowiedzi świętej na przykład nie jest w Biblii wyraźnie wyłożona. No bo nie jest. Mamy takie fragmenty, że komu odpuścicie grzechy, będą odpuszczone, owszem, no ale żeby to było takie konkretne, że ci są kapłanami, prezbiterami, że nikt inny nie może tego robić i tak dalej. A z kolei niektórzy protestanci muszą się tłumaczyć, dlaczego w pierwszych wiekach chrześcijaństwa wszyscy wierzyli na przykład w realną obecność Jezusa w chlebie i winie, a oni, protestanci, dzisiaj w to nie wierzą. No co się stało? Punkt trzeci. Byłem więc tym bardzo zdziwiony, no ale postanowiłem sobie, że pójdę tam, gdzie mnie zaprowadzą moje badania. No i co mam zrobić?
Właśnie w takim miejscu dzisiaj jestem. Z tego co rozumiem, znowu każda tradycja chrześcijańska ma problemy z wytłumaczeniem niektórych doktryn. I to też staram się przekazać swoim widzom, bo staram się być całkowicie szczery. Pokazuję im najlepsze argumenty z każdej strony i zachęcam do tego, żeby wszyscy nabrali pokory. Katolicy mają dobre argumenty i protestanci mają dobre argumenty. Pierwsze, co musimy zrobić, to przestać walczyć między sobą, bo tym osiągamy tylko jedno. Zniechęcamy do Pana Jezusa cały świat, który na to patrzy. Pan Jezus powiedział wyraźnie w Ewangelii Jana 13:35. Po tej miłości, którą będziecie mieć jedni do drugich, wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami. Po miłości poznają. Więc tyle, jeśli chodzi o dyskusje merytoryczne. I teraz pozdrowienia dla mądralińskich wszystkich, którzy myślą, że pozjadali wszystkie rozumy i będą mi pisać w komentarzach, że jak ja mogę się jeszcze zastanawiać, że to jest takie proste i tak dalej. Ale na każdą taką dojrzałą chęć do dyskusji jestem oczywiście zawsze otwarty. No i ostatnio, niektórzy z was to widzieli, przeprowadziłem kilka takich dyskusji na żywo z takim no najbardziej groźnym, niebezpiecznym merytorycznie protestantem w Polsce. Ale do tego też przejdziemy w swoim czasie. W każdym razie mam czyste sumienie, to jest clue. Mam czyste sumienie, że nie chowam się przed niczym jako katolik. No dobra, ale może nie chodzi o to, żeby rozstrzygnąć to rozumowo. Może trzeba spotkać się z protestantami, tak jak do Jezusa powiedzieli, pokaż nam, gdzie mieszkasz, nie? Co ciekawe. Pokaż nam, jak żyjesz, można powiedzieć. Może trzeba spotkać się z protestantami, zobaczyć ich owoce, może zaobserwować znaki, którymi w pierwszym wieku Bóg potwierdzał naukę apostołów. Ha? Może dzisiaj Bóg potwierdza znakami naukę protestantów. Czy nie jest tak? No chyba nie jest. <laughs> Tak przynajmniej wynika z moich obserwacji, bo protestanci oczywiście mają wiele znaków, jak to chrześcijanie. No ale katolicy, i to nie tylko charyzmatycy, też mają wiele znaków. W ogóle herezja mówiąca, że znaki zanikły, jest herezją protestancką. Nie? W kościele katolickim nigdy nie była za bardzo popularna. Katolicy zawsze fascynowali się cudotwórcami wśród świętych albo lewitującymi siostrami zakonnymi <laughs> i tak dalej, i tak dalej. I to oczywiście trzeba być jeszcze ogromnie ostrożnym, bo znaki mogą pochodzić także od złego ducha. Natomiast właśnie zachowując tę ostrożność, porównałem znaki protestantów z tymi, które widziałem we własnym życiu. Nie mówię więc tu o jakichś, wiecie, żywotach świętych czy coś. I doszedłem do takiego wniosku, że są porównywalne. Wiecie, nie ma żadnej przepaści. Ani w jedną, ani w drugą stronę. I to samo jeśli chodzi o owoce Ducha Świętego. Miłość, radość, pokój, opanowanie, łagodność. Wielu protestantów to ma. Powiedziałby ktoś, w ich oczach widać obecność Pana Jezusa. Ale to samo ma też wielu katolików. Więc Nadal jesteśmy w punkcie wyjścia. Punkt czwarty. No ale Mikołaj, coś ci się musi w kościele katolickim nie zgadzać. Coś w kościele katolickim musi cię oburzać. To prawda. No więc dlaczego nie wychodzisz? Uwaga, ponieważ uważam, że wychodzenie z kościoła jest niebiblijne. I tu pewnie ktoś powie, no pewnie, że wychodzenie z kościoła jest niebiblijne, ale Kościół katolicki nie jest prawdziwym kościołem, tylko Babilonem, a z Babilonu się wychodzi, bo Pan mówi do swojego ludu w Babilonie, wyjdźże z niego, mój ludu. Tylko że wtedy ja pytam, ale co konkretnie doprowadziło cię do takiego wniosku? Co takiego Kościół katolicki zrobił dokładnie, że jest według ciebie Babilonem? Odpowiedz sobie w sercu. A teraz przypomnę, co powiedział Jezus do kościoła w Tiatyrze. I w ogóle na marginesie, niektórzy protestanci sugerują, że kościół w Tiatyrze to właśnie kościół katolicki. Proszę bardzo, możemy nawet założyć, że to właściwa interpretacja, ale zobaczcie, co mówi Jezus po tym, jak poskarżył się na tą Jezabel, która przywodzi chrześcijan do bałwochwalstwa i może nawet do rozpusty. Wam zaś pozostałym w Tiatyrze mówię, wam wszystkim, co nie macie tej nauki, wam, którzyście, jak mówicie, nie poznali głębin szatana, nie wkładam na was nowego brzemienia, to jednak co macie, zatrzymajcie, aż przyjdę, a zwycięzcy i temu, kto czynów mych strzeże do końca, dam władzę nad poganami. Słuchajcie, wielu dzisiaj opuszcza swoje kościoły ze względu na dużo mniejsze rzeczy <laughs> niż bałwochwalstwo. A Pan Jezus, widzimy, wcale do tego nie zachęca. Mówi tylko to, co macie, zatrzymajcie, aż przyjdę. I mówi, czynów mych strzeżcie do końca. Nie ma pretensji, że nadal są w tym kościele, w którym jest bałwochwalstwo, albo nawet rozpusta, a chwali ich za to, że nie mają tej nauki, tej od Jezabel i nie poznali głębin szatana. Chwali ich za to, co robią dobrego i od jakich złych rzeczy stronią. Więc jeśli w jakimś kościele jest nawet bałwochwalstwo, Jezus wymaga od członków tego kościoła sprzeciwu, a nie ewakuacji, wytrwania w świętości, a nie ucieczki albo zakładania nowej wspólnoty. I mam jeszcze inny fragment, który mnie przekonuje do tego, że wychodzenie z kościoła jest niebiblijne, ale o tym może powiemy sobie następnym razem. Punkt piąty. Duchowość. Pierwszym, który nauczył mnie prawdziwej, ascetycznej duchowości, był Tomasz à Kempis.
Katolik. Później zachwyciłem się Watchmanem Nee, protestantem. Miałem takie wrażenie, że zachęcał mnie do tego samego, ale jeszcze wytłumaczył mi biblijnie, jak to wszystko działa. A potem wpadłem z powrotem w pisma katolików. Antoni Wielki, Jan od Krzyża, Katarzyna Sieneńska i tak dalej. I znowu długo by mówić, ale widzę, że w tradycji katolickiej są po prostu jakieś, powiedziałbym, wielkie skarby, może nawet przeważające w tym sporze z protestantami, jeśli chodzi o dokładne opisanie tego, jak naprawdę zjednoczyć się z Bogiem. No dobra, ale to jest teoria. A jak wygląda praktyka? Sposób modlitwy? Trochę dziwne, że to mówię, bo od urodzenia jestem charyzmatykiem, ale protestantom zdarza się modlić płytko. Robi ze spotkania modlitewnego koncert. O tym się akurat często mówi. Pobudzają uczucia zamiast podnieść ducha. Wielu nawet nie zrozumie tego rozróżnienia i na tym już polega problem. I w ogóle w Ameryce wielu protestantów przechodzi do kościoła katolickiego głównie z tego powodu, jak wygląda nasza liturgia. To, co nam często wydaje się nudne, to dla nich jest znakiem naszej głębokiej wiary, że naprawdę na Eucharystii spotykamy się z żywym Bogiem i że robimy to nie dla siebie, aby się miło poczuć czy coś, ale dla Boga, żeby oddać Mu chwałę. Ale czy katolicy są tutaj wolni od błędów? Oczywiście, że nie. Wielu z nich chodzi do kościoła z przyzwyczajenia i duchowość u nich w ogóle nie istnieje. Chodzi jednak o to, że po prostu duchowość w kościele katolickim nie jest wcale na tak niskim poziomie, żeby mnie to, wiecie, inspirowało do jakiejś ewakuacji. Zwłaszcza jeśli mówimy o duchowości, której uczą katoliccy mistrzowie, a nie o duchowości, którą ma przeciętny, niedzielny katolik. Więc jeszcze raz, w takim prawdziwym chrześcijaństwie duchowym, nowonarodzonym jestem od urodzenia. Po drugie, takie pierwsze badania merytoryczne tych różnych kwestii, tego starcia katolicyzmu i protestantyzmu też już mam za sobą. Mówię o takiej pierwszej fali, o takim pierwszym zainteresowaniu. I doprowadziło mnie do takiego miejsca, w którym jestem. Jak na razie. Obie strony mają problemy merytoryczne, żeby wytłumaczyć niektóre swoje doktryny. Po trzecie, odbyłem wiele spotkań z protestantami i wnioski wam przedstawiłem. Obserwowałem ich znaki, owoce i to wszystko jest, ale nie tak, żebym ja był w szoku, że tego nigdy nie widziałem w swoim życiu. Więc to oznacza, że Duch Święty działa ponad naszymi podziałami. To nie jest tak, że działa tylko u protestantów, a u katolików nie, bo ci się wyrzekli w ogóle Boga czy właściwego kultu. Po czwarte, wychodzenie z kościoła samo w sobie jest dla mnie niebiblijne. To jest takie pytanie, które mam wrażenie, że za rzadko się pojawia. Ludzie, kiedy znajdą coś w kościele niebiblijnego, to od razu wychodzą i nie zadają sobie pytania, no ale chwileczkę, czy znalazłeś w Biblii wychodzenie z kościoła?
I no pewnie wtedy powiedzą, no dobra, ale to nie jest Kościół, tylko Babilon. No ale na jakiej dokładnie podstawie podjąłeś taką decyzję, że to jest Babilon? Czy jesteś systemowo zmuszany do bałwochwalstwa albo do jakiejś rozpusty, do czegokolwiek? Ale znowu, nawet gdybyś był, to przypominam Kościół w Tiatyrze. Możesz być członkiem tego kościoła, który nie ma tej nauki, który nie poznał głębin szatana, ale stara się zatrzymać to, co ma i strzec czynów Jezusa do końca. I po piąte, duchowość. Kościół katolicki jest takim miejscem, w którym naprawdę spotykam się z moim Panem, moja relacja z Nim pogłębia się, rozwija, a różni mistrzowie życia duchowego katoliccy, z tego co widzę, obserwuję, rozeznaję, widzę, że prowadzą mnie w dobrym kierunku. I właśnie dlatego nadal jestem katolikiem. Dziękuję za uwagę, czekam na komentarze, których na pewno będzie dużo. Oby były miłe. Natomiast chcę jeszcze raz podkreślić, bardzo kocham wszystkich i protestantów, i katolików. Skoro Duch Święty wznosi się ponad te podziały i działa ponad nimi, no to ja nie mogę robić inaczej i też wznoszę się ponad te podziały. Spotykam się z braćmi chrześcijanami niekatolikami, modlę się z nimi, rozmawiam, dyskutuję, nie omijam trudnych tematów i bardzo się cieszę ogólnie, że są. Dużo skorzystałem z różnych ich dzieł także. Oczywiście niedobrze, że do tego wszystkiego doszło, ale jak to powiedział jeden francuski biskup na Soborze Trydenckim, który był odpowiedzią na reformację, macie prawo nas zapytać o przyczynę takiej burzy. Kogóż oskarżymy, bracia biskupi? To z naszego powodu zerwała się ta burza, drodzy ojcowie. Czas bowiem, aby sąd rozpoczął się od domu Bożego. Oczyście się wy, którzy niesiecie naczynia pańskie. Także to powiedział biskup, a nawet kardynał francuski na zakończenie Soboru Trydenckiego. Więc to też z naszej winy doszło do tej burzy i do tego rozłamu. Więc skoro my tak napsuliśmy, to chyba my też powinniśmy <laughs> postarać się to jakoś naprawić. Tylko tutaj <laughs> pewnie znowu zgadzamy się co do tego, że trzeba to naprawić, tylko różnimy się co do szczegółów. Nie, co do metody, jak to zrobić, jak dojść do tego celu. W każdym razie bardzo dziękuję patronom za wsparcie, to jest możliwe dzięki wam. Kłaniam się serdecznie, pozdrawiam nisko. Shalom!